Dobra, ja idę montować.
Patrz.
Ej, kurwa, jak on wygląda.
No kurwa, czekaj, czekaj, zrób tak, zrób tak, zrób tak.
A napnij plecy, napnij plecy.
Roblox! Nie! Pachołek fejmu!
Co?
Pachołki! Pachołek, kurwa!
Pachołek fejmu!
Pachołek fejmu! Nie, to będzie walka już, nie?
Jego.
Do face to face'a, panowie, do face to face'a.
No face to face.
Do face to face'a. W dwójkę założyć powinniśmy.
Ej, pachołek fejmu!
Face to face. Ej, pachołki fejmu!
Naprawdę jestem dla ciebie tylko pionkiem.
Nie jesteś, kurwa, założyłeś tą federację ze mną. Ej, ale taki mem, ej!
Kurwa, mnie to już rozpierda!
Ej! Ej, ej, ej! Ej, ale taki mem! Ej, takie dwa i my stoimy w tych.
Ej, róbcie memy z tym obrazkiem, jak on był w tym takim.
Ej, błagam! Rafał Krzysztof i my w tym!